Chodźmy. Powinniśmy ruszać. Jesteś gotowy, by kontynuować? Odtąd powinieneś radzić sobie sam. W Goliet znajdziesz jedzenie i staniesz na nogi, a potem zrobisz, jak uważasz.
Mogę odejść w każdej chwili?
Twoja sprawa, ale zanim wyruszysz na pustkowie, powinieneś zdobyć porządny pancerz i broń. Rozejrzyj się w naszej społeczności. Zobacz, co może ci zaoferować.
A co jeśli znajdziesz tu Alba?
Oni nas zabijają, więc my nie pozostajemy dłużni. Może z wyjątkiem separatystów Albów, którzy zbiegli z Ksakoru. Ci mogą okazać się pomocni.
Ej, czy to naprawdę tak widać na tym TikTok Studio? Co się tam znowu przestawiło? Tak, jeszcze raz to włączymy. No losie, dlaczego to mi tak robi, no?
Na pełny ekran ustawię, to mi znowu przełączy, tak jak wcześniej było. Nie, dobrze.
Zdrajcom nie powinno się ufać.
Może separatyści chcą dołączyć do wolnych ludzi. A może należy... Jestem pewny, że razem pokonamy Albów. Póki co są zbuntowani. Jest ich niewielu i nie mają przyjaciół. Pewnie zdążyli się już przekonać, jak trudne jest życie, jeśli nie należysz do frakcji. Dlatego są nerwowi. Lepiej postępować z nimi ostrożnie. Wszystkich podej... Dotarliśmy do Goliet, ale to ledwie początek podróży. Gdy poczujesz się pewniej, poszukaj mnie. Będę w twierdzy Ragnara.
Jak ci się w Elexa gra? Ja kiedyś miałem podejście, ale nie skończyłem. Yy, mam podejście takie, że zaraz mi korki wywali przez tego Elexa. Bo on działa jak chce. Bo działa jak chce dosłownie. Ustawiam go w piętnaście różnych sposobów i on mi zżera czasami, powiem ci teraz aktualnie Elex zżera mi yy, tyle procesora graficznego, że ja po prostu, no, gra się ścięła, super. Ma sprawy, uruchomimy jeszcze raz. Uruchomimy grę jeszcze raz. Gra w Elexa super jest ogólnie gra. Gra ogólnie jest super, ale yy, no dzisiaj mi płata figle bardzo. Cześć Zuzia, witam serdecznie. Gra po prostu jest... No nie ogarniam jej w ogóle, dlaczego to, to ona mi tak robi. Yy, czy ja coś po prostu zainstalowałem i coś mi przez to nie działa? Nie wiem. Yy.
Ale to jest moim zdaniem trochę sick już wszystko. Dopiero wstałem, no to dzień dobry, witam serdecznie. Zuziu. Siemka znowu.
Wywaliło czy ty reseta robiłeś?
To? Reseta robiłem. Już bym chciał dopiero wstać. Dobra. Kolejne podejście.
A i namierzyłeś błąd czy jeszcze?
No nie do końca. Ale może namierzę. Zaraz.
Kurka kicha trochę.
Matematycznie zaraz powinno wszystko działać, ale zobaczymy.
Jesteś gotowy, by kontynuować?
Oho, jazda się zaczęła. siedemdziesiąt procent. Grafiki już się nie da niższej ustawić. Ustawienia. Wideo.
Powinniśmy ruszać.
Teraz powinno być dobrze. Widzicie, mam tutaj przyszłego tatę. Gratuluję. Gratuluję. Teraz jak coś będzie nie tak, dopiero streamuję wieczorem. Bo muszę pomyśleć nad tym, ale już powinno być dobrze.
Jesteś gotowy, by kontynuować?
Teraz już powinno być wszystko super. Dziękuję bardzo.
Chodźmy.
Kurde, i znowu mi się ta...
Mamy nadzieję, że będzie śmigać.
No, muszę to przełączyć jakoś. Dziękuję bardzo, Low, za dwie różyczki. Piąteczka. To musi być chyba tak. Sprawdźmy menadżera, czy mi to po prostu znowu nie rozwali. O. Menadżer zadań.
Jesteś... Odtąd powinieneś radzić sobie sam. W Goliet znajdziesz je nogi, a potem zrobisz jak uważasz.
Dobra.
Mogę odejść w każdej chwili?
Twoja sprawa, ale zanim wyruszysz na pustkowie, powinieneś zdobyć porządny pancerz i broń. Rozejrzyj się w naszej społeczności. Zobacz, co może ci zaoferować.
Czas pokażę.
A co jeśli znajdziesz tu Alba?
Dokładnie.
Oni nas zabijają, więc pewnie powstaje później.
Fajnie jest mieć, fajnie jest mieć dziecko, ogólnie polecam.
Może z wyjątkiem separatystów albów, którzy zbiegli z Ksakoru.
Z odpowiednią kobietą.
Ci mogą okazać się pomocni.
Zdrajcom nie powinno się ufać.
Wszystkich podejrzewają o wszystko. Dotarliśmy do Goliet, ale to ledwie początek podróży. Gdy poczujesz się pewniej, poszukaj mnie. Będę w twierdzy Ragnara, w Górnym Goliet.
O. Jak miło, znowu mi gryz... O, dobra jest. Okej. Dlaczego jak ustawiam to w pełnym oknie, to mi się tak to pierdzieli? Nie rozumiem tego.
No coś w tym, coś jest w tym naprawdę. Dobrze mówisz. Ja może ustawię to przechwyt gry. Przechwyt okna, a nie gry.
Dobra, trza by jakieś śniadanko zrobić w końcu.
Kurde, tylko znowu to ja będę teraz... Nie. Aha. To nie, to nie bez ramki. To samo. I wróciliśmy do punktu wyjścia. Super.
Musi być tak.
Zatrzymaj się! W imieniu klanu Czarnowronów, na mocy uprawnień nadanych mi przez naczelników...
O powrót króla na wznowionym live.
Eee. Od Barbera o czternastej czterdzieści pięć.
Wpuść mnie do miasta.
A, chcesz się dostać do środka? Czy twoim zdaniem stoję tu, by chlebem i solą witać każdego przybłędę? Gadaj, tak sądzisz? Nie wpuszczę cię tu, dopóki nie dasz mi ku temu wystarczająco dobrego powodu.
czternastej czterdzieści pięć. Żeby mi troszkę te włosy coś z nimi zrobił. Nie wiem co. Ale jest tragedia z tymi włosami już. Nie układają się w ogóle.
Przysłał mnie tu Duras.
A, jesteś jedną ze zdobyczy Durasa. W takim razie od razu zgłoś się do Ragnara albo jednego z pozostałych naczelników.
Dwa tygodnie temu byłem u fryzjera ogólnie.
Oni sprawdzą, czy nie jesteś szpiegiem Albów. Dobra, dobra, możesz przejść. Nie wolno ci jednak używać broni. Na wypadek, gdybyś zaczął kombinować, pamiętaj, że paladyn zrobi z ciebie miazgę szybciej, niż zdążysz powiedzieć: lepiej byłoby, gdyby Duras mnie tu nie przysłał. I nie ukradnij niczego. I nie obnoś się tak z tą technologią. Niczego więcej od ciebie nie oczekuję.
Jasne.
Świetnie. W takim razie witam cię w imieniu berserków.
Kim są Czarnowrony?
Jesteśmy klanem wojowników należącym do frakcji berserków.
O.
Naczelnik naszego klanu, Ragnar, to doświadczony dowódca i obrońca Goliet.
W ogóle to co to za gierka?
Z nim na czele stajemy, by bronić naszej sprawy przed tymi, którzy jej zagrażają, zarówno z zewnątrz, jak i od środka.
Elex. Od twórców Gothica.
Stoimy na straży uczciwości i sprawiedliwości, równości i porządku.
To jest taki Gothic, tylko postapokaliptyczny trochę.
Ci, którzy pragną dołączyć do berserków, winni stanąć przed Ragnarem.
Kim jest Ragnar?
Nie mogłeś o nim nie słyszeć. Ragnar Niezłomny.
Właśnie widzę, że trochę gothicko podobna jest.
Ragnar, syn Biara, jest najwyższym naczelnikiem w Goliet. Dosłownie. Mieszka na szczycie w ruinach Starego Świata.
Risen? Nie, to jest Elex.
Kto tu rządzi?
<laughs> Nie słuchałeś mnie? Do czasu powrotu Toralda, pielgrzyma i pana wszelkiej magii, zarządza tu Ragnar, naczelnik klanu
Gothic to legenda J E A.
No.
Czarnowronów. Naczelnik naczelników, potężny i sprawiedliwy, jest wzorem dla nas wszystkich. Nie polecałbym zawracać mu głowy, jeśli nie masz zamiaru się do nas przyłączyć. Może ci się poszczęści i spotkasz go gdzieś w mieście. Lubi osobiście sprawdzać, co dzieje się w Goliet.
Jasne, zrozumiałem.
To po to Duras cię tu przysłał? Żebyś się zaciągnął? Jeśli ci życie miłe, powinieneś wybrać nas, nie banitów. Przestrzegaj prawa, zrób dobre wrażenie na ludziach, a być może Ragnar uzna, że możesz stać się berserkiem.
Naczelnik naczelników już jest przy kompą.
Jeśli złamiesz prawo, będzie po tobie.
Otóż to. Kupiłem kompa za osiemnaście ka, pierwszą grę, którą odpaliłem, był Metin, drugą Gothic dwa. Skąd ja to znam? Ja złożyłem teraz ten komputer, pierwszą grę, jaką odpaliłem, był to Metin.
Kąpie gwiazdka.
Torald, wasz przywódca nie przebywa w mieście?
Nie. Mistrz Torald, pielgrzym, wspaniały, wielki i mądry, wyruszył w podróż. Poszukuje odpowiedzi. Kiedy wróci, przyniesie nam zwycięstwo. A nastąpi to, jak tylko wypełni misję. Na czas swej nieobecności powierzył sprawowanie władzy w Goliet naczelnikowi Ragnarowi.
Rozumiem. Wygląda na to, że spodziewacie się kłopotów.
Banici, klerycy i jeszcze albowie wszczynają wojnę. To, co wyprawiają mutanty, przemilczę. Nie wiem, gdzie do tej pory byłeś, jeśli dziwi cię obecna sytuacja. Ale nie martw się, tu jesteś bezpieczny. Żaden alb się tędy nie przedrze.
Czy jest w Goliet miejsce, gdzie mógłbym się zatrzymać?
Może w okolicach tawerny albo u ogrodników. Poszukaj w dolnej dzielnicy. Dla uczciwego człowieka znajdzie się tam miejsce. Możesz się wkupić lub zapracować na bycie przyjętym. Jesteśmy obrońcami Magalana. Wszyscy wolni ludzie są tu mile widziani.
Jak mogę zapracować na to, by zostać?
Umiesz posługiwać się bronią?
Tak.
Więc znajdziesz pracę. Od kiedy zaczęły się ataki, brakuje nam ludzi.
Nie jest tu chyba zbyt bezpiecznie.
A gdzie jest, od kiedy Albowie postanowili rozwalić całą planetę?
Brakuje wam ludzi?
Wszyscy tracą ludzi w walce z Albami. Robotnicy, ogrodnicy, wojownicy, wszyscy potrzebują wsparcia. Będziesz musiał zapracować na pobyt tu, ale roboty jest pełno. Tak jak kryształków, by ją wynagrodzić.
Używacie kryształków jako pieniędzy?
A czego mielibyśmy używać? Elexit to nasza waluta. Nikt nie będzie się z tobą wymieniał za gówno raptora. Musisz mieć Elexit albo jakiś porządniejszy złom ze Starego Świata, żeby coś utargować.
Wiem. Ale to jest sad, co nie? Że kupujesz sobie tak naprawdę tego kompa, mówisz, a teraz będę napierdzielał w jakieś gry, super, a, a, a i w ogóle, a ty odpalasz sobie albo Lola, albo coś w tym stylu, co nie? Jest takie, aha.
To teren zamknięty. Przejścia nie...
Co to za miejsce?
To dziupla. Przechowujemy tu eleks i zakazany sprzęt, który trafia do Goliet. Idź już! Rusz się!
No to masz rację akurat, co do akurat do P S, że zawsze masz tą przynajmniej gwarancję, że każda gra ci będzie chodzić, co nie? Dalej mnie ścina. Nie.
No ścina ścina.
Dobra, nie no, stream będzie dopiero wieczorem, bo to nie ma sensu streamować tak, jak to ma mi się tak, tak, tak działać. Muszę to naprawić jakoś tego Elexa, bo to jest niepojęte, że nie wiem, może mam jakieś reshady włączone, cokolwiek, nie wiem co jest włączone, ale jest masakra, bo to nie powinno tak chodzić. Nie wiem, zobaczę, bo nie wiem,
No szkoda kurde nerwy psuć.
przez chwilę to normalnie chodzi, przez chwilę ten, także no streamek będzie wieczorem, także zapraszam wszystkich wieczorem, no. Yy, idę po nerwosa.
Mam monitor, mam monitor.
Haha, powodzenia Hafuniu.
Mam monitor, przechwyt monitora. Ale to nie ma, wiesz co, to jakoś super znaczenia nie ma, bo to mi streama ścina. No później wezmę to, poogarniam wszystko, nie wiem, coś, bo, bo Reshade'a wcześniej jakiegoś ściągnąłem i to może przez tego Reshade'a tak mi to wywala. Bo nie, nie wierzę, że po prostu gra z tamtego roku tak obciąża kartę graficzną. O tak, kurde, no nie wiem.
Muszę iść.
Coś jest nie tak.
No raczej nie powinna.
Nie powinna właśnie. Ani to R T X sama nie ma, ani nic. <laughs> Dobra, na razie, cześć.